Bądź mno. Pracuj w Biedronce w centrum Warszawy. Poranna zmiana. Przed 11 korposzczury wychodzą ze szklanych wież po sałatkę i ciastko z mozzarellą. Do kasy podchodzi 10 na 10. 3D, korposzon. Kasuj jej zakupy.
Zapłacę kartą.
I wystawia swój plastik. Jako że zakupy za mniej niż 50, to przykładam, żeby poszło zbliżeniowo. Poszło. Nagle ona dostaje obłędu w oczach.
Dlaczego pan zapłacił za mnie zbliżeniowo?
No bo nie wspomniała pani, że chce zapłacić tradycyjnie. Próbuj zachować chłód.
Powinieneś się zapytać, a jak mi pobierze pieniądze z konta dwa razy? Albo jak mi coś nabiłeś, jak nie patrzyłam?
Nagle przeszliśmy na ty. Ludzie patrzą na kobietę jak na upośledzoną. Jeśli chce pani, to możemy zrobić pani zwrot na podstawie tego paragonu. Nabije pani zakupy jeszcze raz i zapłaci pani tradycyjnie. Odpowiedz dyplomatycznie, wywołując ból dupy całej kolejki.
No weź daj spokój, Szonie! Tak, od nowa i chcę rozmawiać z kierownikiem!
Zawołaj kierownika, bo i tak potrzebny do zrobienia zwrotu za tamten paragon.
No wreszcie!
Kierownik stał dwie kasy dalej XD. Chcieli wyjaśnić, o co poszło. Locha była szybsza.
No i pana pracownik zapłacił moją kartą za moje zakupy zbliżeniowo!
Kierownik patrzy na mnie, a potem na kobietę. I w czym problem? Locha dostaje obłędu. Zabiera zakupy, paragon i rusza biegiem do wyjścia.
Kurwa, syn to sami idioci!
Ludzie patrzą na nią z politowaniem. Nagle zdaje sobie sprawę, że taka tępa dzida zarabia 5 razy więcej niż ty. Smutnij i pracuj dalej do 15.